Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania Xperia Z pięć Compact. Pod rozpakowaniem tego modelu pojawiło się troszeczkę komentarzy sugerujących bądź dających do zrozumienia to, że Z pięć Compact wydaje się być dość gruba. Przyznam szczerze, że sam zanim miałem okazję potrzymać chociaż to urządzenie przez kilka chwil, patrząc na różne materiały, zdjęcia prasowe, inne tego typu rzeczy, też miałem takie wrażenie, że jest to dość opasłe urządzenie z profilu. Natomiast patrząc sobie do danych technicznych, mamy tutaj grubość osiem i dziewięć dziesiątych milimetra, jest to troszeczkę więcej niż w Xperia Z trzy Compact, ale szczerze mówiąc na żywo jakoś tego mocno po prostu nie odczuwam. Pewnie odpowiedzialna za ten wygląd grubego urządzenia jest sama ramka urządzenia, która jest w pewien sposób taki jednolity wykonana. Mamy tutaj taki pas tworzywa sztucznego, które swoją drogą jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku i nie zbiera zabrudzeń. Kolejna rzecz, jaka mi się spodobała, jest to umiejscowienie tutaj portu do ładowania, czyli złącza micro U S B na dolnej krawędzi, na środku, czyli tak jak powinno być. I dodatkowo jest to złącze odsłonięte przy jednoczesnym zachowaniu wodoodporności. I mamy tutaj certyfikat I P sześćdziesiąt pięć, a także I P sześćdziesiąt osiem. Nie do końca jestem w stanie zrozumieć to, jak Sony przemyślało umiejscowienie przycisku do sterowania głośnością. Zobaczcie, w jakim miejscu jest to właśnie umieszczone. Tutaj koło spustu migawki aparatu. Wydaje mi się, że jest to po prostu za nisko do komfortowej obsługi głośności za pomocą kciuka, ponieważ za, najczęściej za pomocą tego, tego palca wykonujemy sobie gest podgłaśniania to albo ściszania. Wydaje mi się, że dużo lepszym rozwiązaniem by było umiejscowienie tego przycisku troszeczkę wyżej, pod samym przyciskiem power bądź ponad nim, ponieważ umiejscowienie go prawie na dole nie jest do końca wygodne. Natomiast z drugiej jednak strony wydaje mi się, że w biurze projektowym Sony chcieli się skupić chyba tylko i wyłącznie na czytniku linii papilarnych, dlatego tak mocno myśleli, że wymyślili w końcu, żeby tak to ergonomicznie umiejscowić, żeby było wygodne praktycznie dla każdego użytkownika. Nie mamy czytnika linii papilarnych z tyłu, nie mamy z przodu, tylko tam, gdzie jest moim zdaniem przynajmniej najwygodniej, czyli na prawej krawędzi, tam gdzie mamy przycisk power. Działa on dość szybko, trzeba to mieć oczywiście tutaj na uwadze. Naciskamy sobie, przytrzymujemy dłużej palec nad tym, oczywiście wcześniej trzeba zaprogramować, od razu urządzenie nam się tutaj odblokowuje. Ale sam czytnik nie jest niestety tak szybki jak ten znany na przykład z Galaxy S sześć bądź znany z iPhone'a sześć S. Tam to już jest naprawdę już bardzo, bardzo szybki czytnik linii papilarnych. Natomiast nie można odmówić Sony tego, że naprawdę pod względem ergonomii jest to bardzo dobre rozwiązanie. Kolejna rzecz z wykonania, jaka, jaka bardzo przypadła mi do gustu, jest to to, z jakiego materiału zostały wykonane plecki urządzenia. Jest to szkło, natomiast szkło o matowej fakturze, dzięki czemu nie zbiera zabrudzeń, nie zbiera zarysowań i wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jest to niesamowite usprawnienie w stosunku do poprzedniczki. Kolejna rzecz, jaka przypadła mi do gustu po kilku dniach użytkowania Xperia Z pięć Compact, to jest sam wyświetlacz. O ile same parametry w kwestii danych technicznych praktycznie się nie zmieniły w stosunku do Xperia Z trzy Compact, to odnoszę wrażenie, że ekran w porównaniu do poprzedniczki jest dużo jaśniejszy, to jedno, ale również posiada troszeczkę bardziej nasycone kolory. Mam również takie wrażenie, że wyświetlacz jest taki bardziej po prostu, można powiedzieć, malowany na szkle, czyli jest po prostu bliżej samego szkła. To wszystko potęguje to, że wyświetlacz pomimo takich samych parametrów jest minimalnie lepszy w stosunku do poprzedniczki. Czas pracy na baterii. Szczerze mówiąc, tutaj na razie wykonałem sobie testy na sieci L T E. Cały czas miałem uruchomioną sieć L T E i tutaj uzyskałem sobie około czterech godzin podświetlonego ekranu. Nie są to wyniki znane z dawnych Xperii, natomiast wydaje mi się, że w dalszym ciągu nie jest tutaj aż tak źle. Co do samej wydajności urządzenia, mamy tutaj Snapdragona osiemset dziesięć, więc pojawia się pierwsza wada, czyli urządzenie się grzeje. To, to nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości, urządzenie potrafi się nagrzać przy nawet najprostszych czynnościach, natomiast nie jest to tak mocno uciążliwe, jak to było na przykład w Xperia Z trzy Plus i tam naprawdę mocno sobie na to ponarzekałem. Jeśli chodzi o sam system, mam dużo zastrzeżeń, może nie jakoś dużo, ale trochę jednak tych zastrzeżeń mam. Jest to egzemplarz testowy, więc sam system w pewnym stopniu może się jakoś różnić w stosunku do zestawu sprzedażowego. Natomiast miałem kilka takich dziwnych sytuacji, których nie jestem w stanie zrozumieć i które na pewno nie są do przyjęcia w urządzeniu flagowym. Zaczniemy sobie od tego, że używając sobie telefonu, tam na, na samym początku, pierwszy dzień, miałem taką sytuację, że chciałem sobie jakąś ikonę przenieść do folderu. Był to bodajże aplikacja Periscope. Chciałem ją sobie przenieść po prostu do folderu Social. No i niestety tego zrobić nie mogłem. Co się wtedy działo, może pokażę na przykładzie aplikacji Budzik i Zegar. Po dłuższym przytrzymaniu ikony tak naprawdę nie miałem takiego informacji zwrotnej od urządzenia, że zawibrowało i tą ikonę mogłem sobie jakoś tutaj przenosić. Po prostu po dłuższym przytrzymaniu też byłem przenoszony do danej aplikacji, której ikonę chciałem przenieść. To mijało, kiedy sobie zablokowałem urządzenie, podobnie odblokowałem, było już wtedy w porządku, ale też przez jakąś chwilę i tak przez dwa dni miałem takie sytuacje, potem to ustało. Miałem również takie sytuacje, nawet dzisiaj chyba, w momencie nagrywania tego materiału, miałem takie sytuacje, że kompletnie blokowały mi się, zamrażały przyciski nawigacyjne, nic nie byłem w stanie zrobić, sama belka tutaj działała, mogłem się bez problemu przemieszczać pomiędzy aplikacjami, bądź w jakiejś aplikacji sobie to wszystko sterować.
Ale przyciski nawigacyjne po prostu mi nie działały i też musiałem wykona-, wykonać analogiczną sytuację, zablokować urządzenie, ponownie je sobie odblokować i dopiero wtedy było już w porządku, więc takie drobne problemy jak do tej pory się zdarzają i szczerze mówiąc, jak na chwilę obecną, jak dla mnie nie jest to po prostu do przyjęcia. Na plus na pewno aparat. Co do jakości zdjęć, na chwilę obecną powiem szczerze, że na pewno nie ma co się tutaj równać do urządzeń flagowych od L G bądź Samsunga, ale na pewno poprawiono wiele w porównaniu do poprzedników Xperia Z pięć, Z pięć Compact. Na pewno tutaj autofokus działa dość płynnie, tym Sony się chwaliło podczas targów I F A, że autofokus jest tutaj dość, dość szybki i to potwierdzam, jest na pewno dość szybki. Ale to, co w głównej mierze usprawniono na zdjęciach, to przede wszystkim ostrość i szczegółowość. W porównaniu do poprzedników naprawdę jest dużo, dużo lepiej pod tym względem. Na plus na pewno to, że mamy tutaj nagrywanie filmów cztery K. Generalnie wszelkie tryby to jest dokładnie to samo, co mogliśmy ujrzeć w przypadku poprzedników. Taki szczegół, który zauważyłem, to na pewno to, że zamiast takiego kwadratu podczas ustawienia ostrości mamy teraz okrąg. Taki szczegół, ale jednak coś takiego właśnie rzuciło mi się tutaj w oczy. Na pewno na chwilę obecną jakość zdjęć w stosunku do poprzedników jest na duży plus, natomiast wydaje mi się, że do urządzeń flagowych mimo wszystko troszeczkę na chwilę obecną brakuje. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia z użytkowania Xperia Z pięć Compact. Już teraz zapraszam Was na pełną recenzję tego urządzenia. Mam nadzieję, że będzie ona w miarę obszerna i wszelkie informacje, jakie będziecie chcieli uzyskać, wywnioskujecie sobie z przygotowanej przez, przeze mnie recenzji. Natomiast tymczasem się z Wami już żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.